Hejka, witajcie na moim kanale. E, jak mogliście zauważyć, wczoraj nie było filmu, ale powiem Wam, że e, w sobotę się czułam nie najlepiej i postanowiłam właśnie, że nie będę nagrywać. Jak to mówiłam, że, że nie chcę po prostu na siłę nagrywać filmów, e, to, to właśnie nic nie nagrałam. Ale dzisiaj już postanowiłam, że nagram, e, jak zdobię pierniki. E, wiem, wiem, miałam czekać do dwudziestego, dwudziestego pierwszego z tym, ale z tego względu, że teraz ozdabiam jedną część, a później będę ozdabiać po prostu drugą część, bo robię z dwóch porcji pierniki, więc będzie ich dość sporo, a nie chcę sobie wszystkiego zosta-, nie chcę sobie wszystkiego zostawiać na ostatnią chwilę, dlatego postanowiłam, że właśnie dzisiaj ozdobię jedną turę, a właśnie dwudziestego ozdobię drugą turę i na spokojnie właśnie to mi wszystko wyschnie ten lukier i będą te pierniczki czekać na konsumowanie na święta. Eee, także co, mamy dzisiaj bardzo ładną pogodę. Myślę, żeby jeszcze wyjść właśnie na spacerek, bo pięknie świeci słoneczko. Eee, więc taką zimę powiem Wam, że lubię najbardziej, kiedy właśnie jest śnieg, jest mroźno na zewnątrz, ale jednak to słoneczko e, świeci i można sobie właśnie tak e, przyjemnie spacerować. Także e, ja zabieram się za dekorowanie pierników. Mam nadzieję, że jako tako mi to wyjdzie. Nie jestem najlepsza, jeśli chodzi o dekorowanie, ogólnie o prace jakieś artystyczne, e, ale pościągałam sobie jakieś e, zdjęcia, inspiracje, jak można fajnie je zdobić. Może to wykorzystam, może nie. E, także zabieram się za pracę.
Well, I'm all for Christmas.
Powiem Wam, że te kuleczki musujące są bardzo dobre, ale są właśnie takie kwaskowate, owocowe. I nie wiem, czy to będzie pasowało do pierników. Także chyba tego nie użyję. To może pójdzie do babeczek, ale jeszcze zobaczę, jeszcze zobaczę. Także zabieram się za dekorowanie.
Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. This Christmas I only wanna be close to you. Hey.
Whatever we do, we will be alright.
Słuchajcie, my właśnie wracamy dopiero do mieszkania. Trochę była zmiana planów, bo pojechaliśmy <laughs> zimno coś zjeść i e, ja wypiłam sobie gorącą czekoladę z piankami marshmallow i powiem wam, że pierwszy raz jadłam taką właśnie, znaczy jadłam, piłam taką czekoladę z piankami i mi tak posmakowała. Co prawda była troszeczkę za słodka, ale te pianki były prze... o Jezu, przepyszne. Ja mam drgawki, bo mi zimno. Bo jest dzisiaj bardzo zimno. Tak jak wam mówiłam, że fajna pogoda, bo słoneczko, to... To na dworze jest okropnie, okropnie zimno. Myślę, że tak mocno na minusie jest, no nie?
Nie.
No ja myślę, że jest mocno, mocno na mi- minus jeden, aha.
Minus jeden. Minus jeden.
A jest odczuwalny z minus dziesięć dla mnie. Także wracamy do mieszkania. Ja kończę e, ozdabiać pierniczki. I później wam oczywiście wszystkie pokażę. Powiem wam, że to nie są takie pierniczki, jakie chciałam, żeby były, bo nie miałam białego lukru, a chciałam zrobić takie minimalistyczne, tylko z białym e, zdobieniem. Oj, uważaj. Tylko z białym zdobieniem, e, ale mam właśnie kolorowe barwniki, także są takie weselsze, kolorowe, też fajnie. I powiem wam, że bałam się, że ten lukier bardzo będzie słodki i będzie zmieniał ten smak piernika, ale jak mi się ulało gdzieś tutaj na palcu tego lukru, to naprawdę nie był aż tak słodki i myślę, że nie czuć było aż tak chemią. Mm, także tak.
Czemu on nie jedzie?
No czeka pewnie, aż może ktoś wyjedzie, żeby wjechać. Eee, a, no i wiecie, czego się wczoraj dowiedziałam? Że zawsze myślałam, że psy jak ziewają, to są po prostu śpiące. A co się okazuje, że jak pies ziewa, to oznacza, że się dener- zaczyna się denerwować yy, i właśnie pokazuje taką frustrację. I stres chyba, nie? Jak się ziewa. Pamiętasz, jak ci wczoraj mówiłam? Nie, może stres, ale to tego stresu nie jestem pewna. Na pewno zdenerwowanie i frustrację. To na pewno. O, to jakiś fajny sklep był. Market Grosz. Widziałam fajne lampiony.
A i widzieliśmy jeszcze dzisiaj bardzo ładnego pieska. Jak się nazywa, Michael? Teraz Łajka Jakucka?
Łajka Jakucka. O, Jakucka.
Łajka Jakucka, tak?
Tak.
Łajka Jakucka. Przepiękny piesek.
Czyli to jezioro?
No.
Czy
To nie jedziemy jeszcze do mieszkania, jedziemy zobaczyć jeziorko. Także pewnie też wam coś nagram. Buziaczki. Może sobie tutaj pogadamy, żeby był yy, fajny jakiś vlogmas.
Vlogmas.
Ej, troszeczkę jestem tak jakby wkurzona, że nie wrzuciłam tego filmu.
Ale troszeczkę nie.
Ale troszeczkę właśnie nie i tak jakby yy, nie mogę się poddać. To znaczy mam na myśli to, żeby po prostu, wiecie, się nie zdemotywować przez to, że tego vlogmasa nie ma. Yy, w sensie nie było. Po prostu ja tego potrzebowałam, żeby mieć taki, wiecie, luźniejszy dzień. Eee, luźniejszy dzień, to znaczy nie luźniejszy dzień, bo sobotę miałam pracującą, ale wiecie, po prostu nie chciałam w tym dniu nagrywać, nie czułam się najlepiej i też nie chciałam e, jakby dawać wam takiej złej energii. E, także to wam właśnie chciałam powiedzieć. E, bardzo prześliczne.
Podoba się nam?
Ej, my jesteśmy w tym samym miejscu, czy nie?
Nie.
Aha. E, I to wam chciałam powiedzieć, że właśnie może nie będzie dwadzieścia cztery vlogów w grudniu. W takim sensie, że to świąt. Ale...
Ale będą dwadzieścia trzy bardzo dobre.
A nie, no właśnie może być tak, że będzie ich dwadzieścia. E, no ale najważniejsze, że właśnie fajnie sobie spędzamy ten czas. Ja cieszę się nagrywając te vlogmasy, czuję się spełniona. Tak się czuję naprawdę mega, mega fajnie. E, więc, więc tak, tak wygląda sprawa. Chciałam wam nagrać, powiem, oj, chciałam wam, powiem wam, chciała, powiem wam, że chciałabym, chciałam w sumie yy, nagrać film świąteczny makijaż i taki film się pojawi, ale właśnie bardziej przed świętami, no bo nie widzę sensu nagrywać świąteczny makijaż, nie wiem, dziesiątego czy jedenastego grudnia, także w późniejszym czasie go nagram i wrzucę. Tak więc tak. Już jesteśmy chyba, tak?
Mhm.
Chyba tak.
Parkujemy i tam idziemy?
Tak.
See you.
Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season. Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season. They said, say Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah. They said, say Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah. Snowfall frozen, neck is frozen.
Zimno. Wróciliśmy.
Nie usuń!
E, I ja będę teraz robić.
Jeszcze raz! Jeszcze raz!
Aaaa! E, I zabieramy się za...
Od nowa!
To znaczy ja rozbieram... Ja zabieram się za robienie pierników. E, I co? I nic. Właśnie, tak to wygląda.
Mm.
Wyjadasz wszystkie pierniki.
Mm.
<laughs> Tak się prezentują pierniczki udekorowane. Tutaj jeszcze czekają na mnie, także troszeczkę ich ubyło przez tego pana, który zajada cały czas. Ale no nic nie zrobię, prawda?
Wow! Fun so fun, fun so fun.
Catch me rolling, I'm the chosen. Snow is falling, Elfie's calling. Check my list twice, most of y'all done. Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season. Sleigh bells ringing, diamonds blinging.
I co?
Czym ja to zrobiłam? O, nie.
Up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah. Dasher, Dancer, Prancer, and Vixen. Comet, Cupid, Donner, and Blitzen. No, I can't forget about the one with the red nose. When I fly high, my sleigh still stay ten toes. Bring the beat, bring the trees, bring the
Słuchajcie, ja już się na dzisiaj z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo, auć. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego vlogmasa. Widzimy się w kolejnym. Nie wiem kiedy będzie, ale myślę, że jak najszybciej. Także buziaczki. Pa! A, no i nie zapomnij, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapek w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!
Śmiejki z buzi czekoladą.
Tak?
Żartuję.
Ogrodem świateł.